Nadia będziemy składali wniosek do sądu o ślub. Jak możecie, jeżeli ktoś jest tam z drugiej strony, kto może pomóc, to bardzo proszę o pomoc. Jest to dla mnie najważniejsza w tym momencie życiowa sprawa. Najważniejsza w moim życiu. Najważniejsza w moim życiu. Ja czekałem na to, żeby... Czekałem na to całe życie. Żeby jakaś dziewczyna dała mi, dała mi dziecko. Gdzie ja myślę, że jestem kurwa bezpłodny, <laughs> bez kitu. Przestałem ćpać dzięki niej. Wszystko się zregenerowało i po roku czasu mogłem być ojcem. Rozumiecie? To, to jest dla mnie cud, jakiego się w życiu nie spodziewałem. Kurwa, bez kitu. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś ma kogoś w tym sądzie na teren Polskiej, to bardzo bym prosił o pomoc, bo chcemy przyspieszyć ten wniosek. Ona będzie składać jeden, ja będę składał drugi i tylko w taki sposób może opuścić ten yy, młodzieżowy ośrodek wychowawczy, w którym się znalazła. Yy, trochę na, na... Dlatego, kochani, wybaczcie mi, że nie mogę teraz realizować wysyłki, sprzedaży wysyłkowej, gdzie jest dużo, dużo, cały czas dużo wiadomości. Tomuś, co z tymi dresami, co z tym, co z tamtym. Mam dziewczynę, która nosi moje dziecko. Jest zamknięta w mowie, niestety przez placówkę, która miała być dla niej domem zastępczym. Taką mamy, taki mamy system kar dzisiaj. To jest tak, że małoletniego trzeba karać, mimo to, że nic takiego nie zrobiła, to zamiast pokazywać, dawać jej przykład i, i w jakiś sposób wychowywać, to jest jeden system karania. Tylko i wyłącznie karać, karać, karać i tak do usranej śmierci.